Emocje jeszcze nie opadły po tym, co przed chwilą wydarzyło się w grupie B, a już rozpoczynamy ostatnie grupowe spotkania w grupie C. Boisko 1, Piłkarze Szczecin, Noster Łódź, boisko 2, ET Promo Łódź, Kosmos Edukacja F04 Częstochowa. No, Kosmos Edukacja, fantastyczna dyspozycja w spotkaniu z piłkarzami, których to pokonali aż 5-0. Jeśli wygrają w tym spotkaniu, to awansują z pierwszego miejsca, teraz błąd golkipera ET Promo Łódź. No i rozpoczynają, powiem śmiało, swój marsz po zwycięstwo zawodnicy podopieczni Oskara Kubika. Na listę strzelców wpisuje się grający z numerem 89 Karol Tomczyk. Zanim spotkanie rozpocznie nam się na dobre, przedstawimy aktorów tego wydarzenia. Gospodarze ET Promo Łódź, numer 1 Jakub Kłys, 3 Maciej Konewka, 4 Rafał Kujawski, 5 Oliwier Jagielski, 6 Mateusz Kuśmierczyk, 7 Tymoteusz Karasiński, 8 Błażej Gosik, 9 Kasper Piotrowski, 10 Hubert Mikołajczyk, 11 Jarosław Szymczak, 13 Dawid Owczarek, 21 Damian Puchalski. No i zarząd zespołu Łukasz Bartorczak i Bartosz Gosik.
Oraz ekipa Kosmos Edukacji Częstochowa, szóstka Michał Włodarek, 9 Alan Jaworski, 10 Mateusz Skibiński, 11 Bartosz Kiełkowicz, 13 Oskar Kubik, 17 Mateusz Piątkowski, 21 Adrian Błaszkiewicz, 22 Mateusz Margas, 45 Eryk Krupa, 77 Dawid Jargosz, 89 Karol Tomczyk, 98 Oskar Mazerant oraz kierownik zespołu Damian Rogala.
Kosmos prowadzi 1-0, 2 minuty spotkania za nami. No nie boję się użyć tego słowa, ale fantastyczna dyspozycja zawodników z Częstochowy. Nawiązują tutaj chyba do Rakowa Częstochowa, do zespołu oczywiście mistrza Polski w piłce 11-osobowej. No muszę o tym powiedzieć, ale gdzieś tam spoglądam w bok, spoglądam przed siebie, widzę smutne twarze zawodników Denteamu i samemu robi się po prostu bardzo smutno. Fantastyczny doping kibiców Częstochowy. Około 20 osób, tak na oko, w tym nasz dobry kolega ambasador Paweł Wróbel.
No myślę, że tutaj ekipa z Częstochowy może rywalizować kibicowsko z drużynami z Łodzi, które zawsze licznie gdzieś tam pojawiają się z grupami wsparcia na boiskach, na turniejach ogólnopolskich. Ale teraz ładne zagranie Promo, skasowane jednak z łatwością przez Bartosza Kiełkowicza. I chyba będzie stały fragment gry dla ET Promo Łódź.
Ta pogoda naprawdę to jest fenomen, co się dzieje we Wrocławiu. Jesteśmy tak blisko tego, żeby nas tutaj przyszła burza, ale ciągle, ciągle gdzieś to mija bokiem. Próbują teraz zawodnicy ET Promo Łódź. Próbował Oliwier Jagielski, oczywiście z numerem 5.
Cały czas Promo uderza.
Jagielski, ale na posterunku Oskar Kubik. Teraz tak przez plecy został przerzucony Bartosz Kiełkowicz.
Kubik już szuka partnera, jednak za mocno, za mocno to podanie nagrającego z numerem 77 Dawida Jargosza. No i nic z tego.
Rozmawiałem wczoraj po losowaniu troszkę z Oskarem Kubikiem. No naprawdę widać, że tam jest do tego zespołu włożony kawał serca, kawał pasji, kawał chęci do gry. Sami powiedzieli mi, że muszą już się zwijać na hotel i analizować swoich rywali, a nie udać się na imprezę do jednych z wrocławskich lokali. Traktują to bardzo profesjonalnie. No i ich podejście oczywiście przynosi wyniki. Teraz Maciej Konewka do Jagielskiego, ale za mocno, odrobinę niedokładnie.
Już Kosmos przy piłce. Przez Kubika. Ten na lewo. Po raz kolejny Kubik, już pokazują się szeroko partnerzy. Piłka trafia do Piątkowskiego, który rusza nam tutaj prawą stroną. Zmienia ciężar gry. Piątkowski. Ładnie teraz takie krosowe podanie. No i tam naprawdę niewiele zabrakło. To jest starcie dwóch zawodników. Gdzieś tam wkładał nieprzepisowo nogę Adrian Błaszkiewicz. I mamy stały fragment gry dla ET Promo.
Kibice częstochowskiej ekipy śpiewają: my chcemy medal, domagają się tutaj krążka z jakiegokolwiek kruszcu. Najlepiej oczywiście z tego złotego, ale te największe emocje w tych mistrzostwach Polski dopiero przed nami. Teraz Jagielski pomknął prawą stroną, ale na posterunku niezawodny dzisiaj Oskar Kubik.
Skandowany teraz przez kibiców Oskar Kubik rozpocznie kolejny atak Kosmos Edukacji. Skibiński do Kubika. Ten wychodzi troszeczkę poza swoje pole karne. Jest Jaworski na środku. Podanie jednak na prawo do Jargosza. Ten osaczony przez dwóch rywali. Jargosz jeszcze walczy. Stały fragment gry dla ET Promo, chociaż wydaje mi się, że piłka powinna wylądować po stronie niebieskich. ET Promo cały czas 3 minuty do końca pierwszej połowy. Konewka do środka, wyprzedzony jednak przez Skibińskiego i Kosmos Edukacja w kolejnym ataku. Jaworski, próba takiego uderzenia po długim słupku z łatwością jednak łapie piłkę Jakub Kłys, który dalekim wyrzutem już uruchamia swojego kolegę. Próbował teraz przedzierać się gdzieś tam Jarosław Szymczak przez szeregi defensywne Kosmos Edukacji. Nie udaje się, cała akcja zatrzymana i mamy jedynie aut.
Wrócę jeszcze do tego, co nas czeka w ćwierćfinale. Esportivo Varsovia, Warszawa, Dzbany Łódź. No i spotkanie Które bardzo chcielibyśmy skomentować. PGG HR Chorzów, Tiki Taka Chorzów.
Po raz kolejny futbolówka opuściła nam plac gry. Po raz kolejny ET Promo od stałego fragmentu próbował tak zaskoczyć po krótkim słupku Oskara Kubika. Nic z tego nie wyszło. Teraz zbyt mocne zagranie do Mateusza Skibińskiego. I już rozpoczyna szybko Szymczak. Do Jagielskiego. Jagielski indywidualnie, ale szarpie. Jagielski traci jednak tą piłkę. Już Jaworski zagrywa na lewo do grającego z szóstką Michała Włodarka. Ten jednak nie był w stanie opanować piłki. Mamy wznowienie od Kłysa. Pokazuje się Puchalski szeroko. Kłys jednak wybiera dalekie zagranie. Niecelnie i Oskar Kubik ma piłkę pod nogami. Minuta do końca. Już wysoko wychodzą zawodnicy ET Promo. Ładnie teraz zastawił się Skibiński, który faulowany w środku pola i arbiter wyciąga żółty kartonik, a ukarany nim grający z piątką Oliwier Jagielski. Kosmos Edukacja będzie grała teraz w przewadze.
Ostatnia minuta pierwszej części spotkania w ekipie zawodników z Łodzi. Odrobinę nerwowo. Z tej grupy prawdopodobnie awansuje Kosmos Edukacja i FC Noster, ale jeszcze ogrom emocji przed nami. Teraz groźnie uderzał Eryk Krupa, ale na posterunku golkiper ET Promo Łódź.
Skibiński.
Ogromna radość na boisku numer 1. Chyba Noster prowadzi z piłkarzami. Kolejna niespodzianka, bo przy tym wyniku piłkarze będą musieli udać się w drogę powrotną do dalekiego Szczecina. Krupa, wyłożenie piłki. Piłka została oddana Erykowi Krupie, a ten bez najmniejszych problemów podwyższa wynik tego spotkania na 2-0.
Muszę przyznać, że już obserwując kolejne spotkanie Kosmos Edukacji, oni naprawdę wiedzą, co chcą zrobić w każdej akcji z piłką. Oni wiedzą, gdzie pojawi się w danym momencie partner zespołu, aby tam zagrać, odegrać na jeden kontakt, spróbować rozklepać, tak mówiąc potocznie, swoich rywali. Kończymy pierwszą część spotkania. 2-0 Kosmos Edukacja i wracamy do Państwa za moment.
Wracamy do tego spotkania. W pierwszej części spotkania ET Promo Łódź naprawdę miało mało argumentów, by przekonać nas do tego, że są w stanie nawiązać walkę z Kosmosem Edukacją Częstochowa. Teraz uderzenie Dawida Owczarka, ale wysoko, wysoko nad bramką Oskara Kubika. Wydaje mi się, że z minuty na minutę przybywa jeszcze kibiców ekipy z Częstochowy. Spoglądam również gdzieś tam kątem oka na to, co dzieje się na wieżyczce. I z pełnym podziwem grę Kosmosu Edukacji ogląda selekcjoner Klaudiusz Hirsch w towarzystwie Przemka Mamczaka i oczywiście Dominika Reka, naszego redakcyjnego kolegi. Na boisku numer 1 chyba kolejna bramka dla ekipy Noster Łódź, ponieważ słyszymy głośny i wyraźny doping oraz radość fanek ekipy z województwa łódzkiego.
Wracając jeszcze, Kamil, do twojego poprzedniego wątku, gdzieś tam po turnieju będzie trzeba selekcjonera podpytać, czy któryś z zawodników tutaj z Częstochowy rzucił mu się na tyle w oczy, żeby gdzieś tam otrzymać powołanie na któreś z kolejnych zgrupowań. Fantastycznie prezentują się nam zawodnicy w niebieskich trykotach i myślę, że niesamowity zawrót głowy będzie miał Klaudiusz Hirsch, jeżeli będzie chciał gdzieś tam dodawać kolejnych zawodników do szerokiej kadry reprezentacji Polski, aby wybrać tych właściwych, bo jest na tym turnieju z czego wybierać.
Żółtą kartkę otrzymał teraz Mateusz Skibiński. No i jeśli się nie mylę, to Kosmos Edukacja przez chwilę zagra w osłabieniu. Piłkarze na kolanach. No i Adrian chyba, myślę, będzie się zastanawiał nad tym, by zakończyć, zawiesić działalność piłkarzy, dać sobie odpocząć. Ale nad tym oczywiście jeszcze porozmawiamy na ten temat z Adrianem. Skupmy się jednak na tym, co dzieje się na tym boisku. Kosmos Edukacja cały czas prowadzi 2-0. Noster Łódź też prowadzi 2-0 i to są dwie ekipy, które awansują z grupy C do ćwierćfinału rozgrywek. Teraz groźne uderzenie
Ależ huknął!
Mateusza Kuśmierczyka i piłka ląduje w bramce. Numer 6. Oskar Kubik chyba sam jest w szoku, że ta piłka znalazła drogę do siatki. 2-1. Nie wszystko w tym spotkaniu jeszcze jest stracone.
Eryk Krupa, dalekie, dokładne zagrania na prawą stronę. Jaworski, Jaworski prawą nogą, ale po ziemi. Za lekko. Alan Jaworski oddaje piłkę Erykowi Krupie. Alan cały czas, Alan Jaworski przy piłce. Troszkę się pogubił. Alan teraz próbował zagrywać znowu do Eryka Krupy.
Kosmos w kolejnym ataku. Ładne teraz zagranie i czy będziemy mieli kolejną bramkę, ależ to wyłuskał Jakub Kłys, a przed kapitalną sytuacją stanął Adrian Błaszkiewicz. No nie wiem, co tutaj jeszcze dodać w tej sytuacji. To była stuprocentowa sytuacja. Niepotrzebnie, myślę, gdzieś tam Adrian Błaszkiewicz chciał się zabawić z bramkarzem ET Promo. Mógł po prostu spróbować to wykończyć gdzieś tam, uderzyć na siłę w kierunku bramki. Mielibyśmy troszeczkę spokojniej dla Kosmos Edukacji. A tak cały czas. 2-1. Jest to niezwykle niebezpieczny wynik. Ładnie teraz Jaworski lewą stroną. Na drugą flankę do partnera. Do narożnika. Ładnie próbowali, jednak nie było nikogo w środku pola, aby gdzieś tam wykończyć tę sytuację. Oskar Kubik odprowadził tylko piłkę wzrokiem. No i mamy out dla Kosmos Edukacji. 5 minut do końca tego meczu. No i troszeczkę nam się to spotkanie uspokoiło.
No czeka nas naprawdę grube spotkania w ćwierćfinale, jeśli się nie mylę. No to jest moim zdaniem teraz żółty herbatniczek. Jednak nie pokazał kartki arbiter. W ćwierćfinale może nawet dojść do spotkania Kosmosu Edukacji z Bartistem Toruń. Będziemy bacznie śledzić, będziemy obserwować. Za chwilę na naszym boisku ostatnie grupowe spotkanie EXC Mobile Ochota Warszawa z Ryte Czosnki Legionowo.
Już rzut rożny szybko wznowili gracze z Częstochowy. Piątkowski zagrywał do partnera, piłka wraca do Piątkowskiego.
Dalekie, dalekie zagranie. Niecelnie. Ale cały czas Kosmos Edukacja przy piłce, tam gdzieś ślizgiem chyba zaatakowany jeden z zawodników w niebieskich trykotach. Cały czas to Kosmos Edukacja pokazuje się ładnie w środku. Jeden z partnerów, nic z tego.
Próba zagrania Owczarka do Mateusza Kuśmierczyka, który zdobył bramkę dla ekipy ET Promo Łódź po doskonałym uderzeniu. Oskar Kubik nie ma najmniejszych szans na to, by tą piłkę złapać. A teraz kolejny raz uderzał, jeśli się nie mylę, właśnie wspomniany Kuśmierczyk, ale wysoko, wysoko nad bramką.
Już wracamy do tego spotkania. ET Promo w ataku. Zatrzymana jednak ta akcja przez zawodników Kosmos Edukacji. Ale to ekipa z Łodzi cały czas, ależ stracili. Kosmos Edukacja pędzi, Kosmos Edukacja naciera, czy będzie kolejna bramka, ależ teraz tam skiksował Mateusz Piątkowski. Wysoko, wysoko ponad bramką już tutaj ambasador musiał podać kolejną piłkę, bo tamta gdzieś chyba na boisku numer 3 nam się pojawiła, gdzieś tam na Orliku za obiektem. ET Promo od całego fragmentu gry 2 minuty do końca. Faulowany był zawodnik Kosmos Edukacji. Kibice w niecenzuralnych słowach wyrażają się o arbitrze teraz. Nie popieramy takich zachowań. Chcemy gry fair play. Chcemy gry z tym właśnie duchem. No i wracamy. Od stałego fragmentu gry rozpoczęła już Kosmos Edukacja. Kubik daleko, daleko na partnerów. Ładnie teraz przyblokował jeden z zawodników Kosmos Edukacji. I to oni od stałego fragmentu gry już rozpoczynają. Nieco ponad minuta.
Oraz holuje długo piłkę Błaszkiewicz, wycofanie do tyłu na spokojnie. Kosmos Edukacja będzie kończyła to spotkanie. Jeszcze Promo. Ładnie teraz 2 na 2 w akcji zespół z Łodzi, zatrzymany jednak po profesorsku przez Eryka Krupę. Jeden z zawodników ET Promo. A i czasu mają coraz mniej zawodnicy z Łodzi.
Ostatnie 30 sekund. Zrobiło nam się nerwowo, ale nie o to w tym wszystkim chodzi. Za chwilę kończymy. Kosmos Edukacja zdecydowanie lepiej prezentowała się w tym spotkaniu. Jeszcze uderzenie teraz Oliwiera Jagielskiego. Jeszcze próbują, jeszcze będą walczyć. Owczarek na prawej stronie. Owczarek jeszcze od autu. Piłka nie opuściła boiska. Próbuje jeszcze lewą stroną Kosmos Edukacja. Oliwier Jagielski nie był faulowany w tej sytuacji. Nie ma oczywiście tutaj mowy o przewinieniu. Jagielski piłkę paruje jednak Oskar Kubik.
Końcówka tego spotkania, jeszcze gdzieś tam arbiter pozwoli na rozegranie tego rzutu rożnego. Ładnie zablokowani zawodnicy ET Promo. Nie są w stanie przebić się przez te szeregi defensywne. Kosmos Edukacji, jeszcze jedno uderzenie, jeszcze jeden raz zablokowane. Mamy koniec spotkania na boisku numer 1, a my jeszcze gramy momencik, jeszcze chwila, jeszcze ET Promo, jeszcze raz Oskar Kubik wybija piłkę. Panie arbitrze, jak tam z czasem? Noster zwyciężył 2-1 nad piłkarzami ze Szczecina. A nam tutaj jeszcze kończy się to spotkanie, jeszcze próba, koniec! Ostatni gwizdek arbitra, Kosmos Edukacja zwycięża, Kosmos Edukacja melduje się w fazie pucharowej.
Już zawodnikom z boiska numer 2 do ustawienia się za naszymi ambasadorkami. Boisko numer 1 już przygotowane, jeszcze boisko numer 2, panowie wraz z zespołem sędziowskim zapraszamy Was.